Siemanko, witam Was w najnowszym odcinku Karola na rowerze. Może światło będzie lepsze z tej strony. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co uważam po roku jazdy na szosie w mieście. Czy to jest dobry pomysł, czy nie zmieniam zdania, czy nadal będę używał krossa oraz co musiałem zrobić, żeby go dostosować do jazdy po mieście. Zaczynamy. A więc tak, rok temu kupiłem Krossa Vento 1.0 używanego w celu właśnie poruszania się po mieście. Mieście typu Kraków. Plusy tego miasta jest oczywiście to, że jest dużo po prostu ścieżek rowerowych. Ja też znam bardzo dobrze to miasto, więc wiem, jak się po nim poruszać sprawnie. Wiem, jakie ma potrzeby. Oczywiście trudnością są tory tramwajowe oraz właśnie kostka brukowa, ale ogólnie uznałem, że najlepszym, najszybszym dla mnie pojazdem, jeżeli chodzi o miasto, będzie rower szosowy, tylko po prostu będzie wymagał kilku udogodnień. Może niekoniecznie rower szosowy, co bardziej nawet rower gravelowy byłby lepszy, ale ze względu na cenę niekoniecznie chciałem w tej chwili korzystać z roweru gravelowego, szczególnie że tą oto maszynkę kupiłem za całkiem fajne pieniądze. Dobra, więc co sprawiło, że ustawiłem ten rower pod siebie? Najpierw zmieniłem opony przede wszystkim. Oryginalnie właśnie kupiłem City Ride'y o szerokości 28, o dosyć mocnym bieżniku, które sprawiają, że ten krosik niestety traci całe wyważenie, traci tą swoją swobodę, jeżeli chodzi o rower szosowy. Strasznie ten dół jest ciężki po zmianie opon właśnie na takie klocki, ale robi z niego małego Road Plusa i powiem szczerze, ja się nie boję nim przejechać po jakimś szutrze, nie boję się przejechać po jakimś terenie, ponieważ te oponki jak najbardziej się sprawdzają oraz pewność moja na torach tramwajowych też jest większa, ale to jest związane też z doświadczeniem i techniką. Na większe sobie nie mogę pozwolić, może by 30 weszły, ale niekoniecznie, już tutaj od góry brakuje w hamulcach trochę miejsca. Nie wiem, jak sobie te opony radzą na śniegu, ponieważ wcześniej były inne opony. Ponieważ na początku okazało się, że nie pasują z błotnikami. Błotniki, po co błotniki? Ja jeżdżę naprawdę codziennie rowerem i muszę być przygotowany na coś takiego jak deszcz. I na początku były to SKS-y i problemem było to, że w momencie zamontowania SKS-ów nie mieściły się 28. Po prostu brakowało pół milimetra, więc musiałem zmienić opony na 25. I tak z tymi 25 był problem, ponieważ delikatnie jak gdzieś oparłem rower o coś, to zawsze ocierały.
Ale już kupiłem te błotniki, były trochę stosunkowo drogie, więc trzymałem się tego. Aż po roku jedna blaszka przyrdzawiała. Nawet jakbym poszukał, to mam blaszkę zapasową. Można też kupić taką blaszkę, ale stwierdziłem w momencie, jak odpadł ten jeden element, że to jest znak, że trzeba to zmienić. I szczególnie, że opony cały czas czekały. Leżały opony, więc uznałem, że pcham inne błotniki. I w tym roku weszły zefalowskie błotniki. One są chyba o szerokości 30 do 35 mm. 30 wejdzie na pewno. I przez to, że one nie są montowane pod widelec, tylko na widelcu, na paskach, sprawia to, że można wrzucić szerszą oponę i w odpowiedni sposób po prostu sam błotnik ustawić. I w ten oto sposób zmieściła się ta 28. Tak jak mówię, jestem bardzo ciekawy, jak ta opona, czy sobie da rady ze śniegiem. Wiem, że szersze na pewno sobie dadzą radę ze śniegiem. Wiadomo, na lód nie ma mocnych, ale może ze śniegiem na pewno sobie radzą z żwirem, z piaskiem. To już wiem o tym. Więc z samych opon, no tak jak mówię, ten rower traci tą lekkość roweru szosowego, ale jeżeli chodzi o jazdę miejską, jak najbardziej fajnie się sprawdza. Tak jak mówię, tworzy z tego roweru małego Road Plusa. Torebka w kropki dla fanu, dlatego żeby po prostu było coś ładnego, dopasowane do koloru właśnie torebki oraz elementów dodatkowych oczywiście. Kapsle na owijkę, którą muszę zmienić. Paskudna owijka Proxa, ale trzeba przyznać jedno, jest mega miękka, a ja potrzebuję bardzo miękkiej owijki. Ja pomimo tego, że ta owijka jest miękka, tania i miękka, to i tak jeszcze pod nią podkładam zazwyczaj, jak wymieniam owijkę, części starej owijki. Dobra. Z ważnych elementów jeszcze jest pedał. Pedał z Decathlonu. Akurat korzystam z tych pedałów, dlatego że one mają ten materiał ścierny, który po prostu dobrze łapie samego buta, nie niszcząc go. No po roku już widać, że jest trochę zużyty, ale no, nie ucieka mi tu noga, nie mam problemu w deszczu, więc tutaj do miasta jak najbardziej polecam takie rozwiązanie. Są też rozwiązania na lepszych łożyskach, z innych firm, ale to rozwiązanie jest tanie i dobre. Z Decathlonu jeszcze uchwyt boczny. Podobają mi się te uchwyty boczne, po prostu tutaj nie z powodów jakichś. On jest akurat też w miarę tani. Mam ich parę jeszcze w domu, dlatego tutaj zastosowałem. Bardziej mi się podobają Stopika, ale Stopika jest droższy, tutaj wrzuciłem. Tu pewnie jeszcze wyląduje w końcu sakiewka albo jakiś uchwyt na Zapięcie rowerowe, ponieważ zapięcia trzymam w sakiewce i sakiewka już błaga <laughs> o litość po tym roku użytkowania. Co chcę zmienić? Na pewno jeżeli nie będę sprzedawał tego roweru, bo niestety nie mam jeszcze tej decyzji, bo całkiem prawdopodobnie, że na rower codzienny po prostu zrobię mojego starego cyclocrossa, którym przejechałem Wisłę i tam będę miał jeden napęd apexowy 1x11, który będzie skopiowanym napędem z Gravela, więc tutaj będzie ten plus, że i tu, i tu będę miał kopię napędu, ale tutaj będę chciał zmienić na napęd 1x10 z używaną przerzutką Tiagry, z korbą. No zobaczymy, co się uda dorwać, raczej już na pustej ośce. Zobaczymy, co się uda wrzucić, zobaczymy coś, co tutaj się przyjmie w ogóle, ale na pewno będę chciał 1x10, żeby po prostu ułatwić cały system. Nie potrzebuję przedniej przerzutki w mieście, ona mi tylko przeszkadza, nie zawsze wskakuje, muszę się męczyć, muszę o niej pamiętać. Jeszcze tutaj są trzy blaty, więc tym bardziej ta prostota użytkowania nie jest taka przyjemna, więc po prostu trzy blaty z przodu są dla mnie zbędne, więc będę tutaj tworzył napęd 1x10. Dlaczego nie 11? Kwestia ceny. No i poza tym, jak będę miał tutaj Tiagrę, to Tiagrę będę miał w razie W na kopię do szosy, albo z szosy będę miał kopię. No i kolejny powód, dlaczego nie chcę przedniej przerzutki, lewa łapka. Mam chorą lewą łapkę i dla mnie jest problemem czasami podciągnąć tą linkę z tej lewej ręki, więc dlatego będę mimo wszystko wyrzucał przednią przerzutkę. Chyba wszystko powiedziałem na ten temat. Dajcie znać, co wy uważacie o takim pomyśle. Czy polecam <laughs> rower szosowy jako rower miejski? No absolutnie nie, to jest moja głupota. Jeżeli szukacie roweru uniwersalnego, jednego, do dojazdów do pracy i tak dalej, i tak dalej, będę Wam polecał rowery fitnessowe albo crossowe, czy też trekkingowe, zależnie od osoby. Ale raczej normalnej osobie bym polecał rower fitnessowy, przez to, że ma prostą kierownicę, wszystko jest tańsze, wszystko lepiej się mieści, bla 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 bla. Na pewno będę walczył o napędy 1 w rowerach miejskich. To będzie mój wyborczy postulat. <laughs> No to wszystko chyba na dzisiaj. Dajcie znać, jakie wy macie rowery, dajcie znać, co wy oczekujecie od rowerów miejskich, swoich rowerów miejskich oraz napiszcie, ile macie swoich rowerów. To wszystko. Do zobaczenia. Cześć!